Cześć bąbelki, z tej strony Wasza Nuteczka. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym filmie z C S G O Skinsa. Ale co dziś, moi drodzy? Dzisiaj stwierdziłam, że z poprzedniego filmu, z wczorajszego filmu zostało nam tysiąc pięćset złotych, więc to znaczy tylko jedno, że dzisiaj zrobimy sobie bitewki z Isamu. Wczoraj były bitewki chyba z, ze wszystkimi ludźmi, po prostu były takie luźne bitewki. Dzisiaj zrobimy sobie bitewki z Isamu. Spróbujemy go tutaj skroić na grube pieniążki. E, no i co, w sumie możemy przejść do filmu, więc oczywiście na samym starcie pamiętajcie o rozdaniu prezencików dla Was, moi drodzy. Mamy tak, kałaszka Asimowa przy minimalnej wpłacie z moim kodem nuteczka, e, piętnaście złotych i shadowki, e, ultrafiolety za osiem czterdzieści, więc tutaj zobaczcie, za osiem czterdzieści macie skinka za ponad dziewięćset złotych, więc wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem spoko opcja. Oczywiście klikamy sobie plusik, wpisujemy kodzik nuteczka, e, wpłacamy pieniążki. Oczywiście stronka jest plus osiemnaście, więc tutaj nie każdy sobie pokręci. Poczekajcie, zobaczmy w ogóle, no właśnie, bo ogólnie jest czwarta trzydzieści. Ja to nagrywam z tego względu tak wcześnie, że potem nie będę miała po prostu czasu. Potem mam sporo rzeczy do ogarnięcia, bo wyprowadzka i tak dalej, wszystko, więc, więc tutaj trzeba, trzeba trochę spinać dupkę, trochę roboty jest, ale no trudno. Dobra, zróbmy sobie pierwszą może bitewkę. Ja bym sobie zrobiła, poczekajcie. Ej, zgubiłam... Ej, nie ma uspa? Ej, nie ma uspa! Co się stało z uspem? Ej, nie ma uspa. Dajmy sobie może Lovely Case'a za, na cztery, za stówkę. Ej, co się stało z uspem? Dajmy sobie dwa duck case'y. O kurde, nie ma uspa? Dziwne, co? I dajmy sobie może jeszcze jedną elegancika sobie dajmy. Tak, za dwieście złotych bitewka pierwsza. Myślę, że będzie całkiem w porządeczku. E, o Jezu, na, na dwóch graczy i dajmy sobie to na standardowy, na standardowy sobie dajmy, już, już bez przesady. Dobra, dodamy sobie jeszcze tylko tego bota nieszczęsnego Isamu. Mam nadzieję, że dzisiaj go rozwalimy. Pamiętajcie, tysiąc pięćset złotych na samym starcie mieliśmy. E, więc tutaj co mamy? Dobra, to jest porówno, więc w porządeczku, ale mam złotóweczkę trochę więcej, więc spoczko, ale tak czy siak, jak na tą kwotę, którą my wpłaciliśmy, to jest lipa. Jest lipa fest. Sajleksik, spoko, ale on ma już prawie stówę, ten Isamu nieszczęsny. I co my teraz zrobimy? No, no lipa trochę, co? Duck case'ik, no on już ma stówę, ten Isamu. Boże drogi, Boże. Ogólnie możecie tam napisać, jak wam, jak wam tam dzionek mija. W ogóle jak wam wakacje mijają, moi drodzy, bo już jest połowa wakacji, rozumiecie to? Mi to tak szybko zleciało, że ja nie wiem, strasznie szybko leci ten czas i, i jakoś tak w ogóle nie czuję tych wakacji w tym roku, wiecie? Tak totalnie nie czuję tych wakacji, ale, ale może, może będzie jeszcze fajnie. Zobaczymy, jak to sierpień, co nam pokaże sierpień, chociaż myślę, że ten sierpień jeszcze mije szybciej niż, niż w ogóle, niż ten lipiec. Ale zobaczymy. Dobra, tutaj mamy tak, cybercase'ika sobie dajmy i dajmy sobie już jednego waporka.
Summer case na buście. Dobra. Dobra, niech tak będzie. Niech tak będzie. Zobaczymy, co, co to przyniesie. Ej, w ogóle wyglądam trochę zmęczoną, co? <laughs> Trochę wyglądam chyba. Albo mi się wydaje. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, zobaczmy. Summer case'ik, czy nam coś... Kurczę, blisko. Blisko, ale dobra, pięć złotych mamy prawie. Tutaj drugi summer case'ik. Ej, straszny, straszny jest ten summer case. Przysięgam, on jest straszny. Straszny, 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 straszny. Jest po prostu straszny. Widzicie? Nie, dobra, to jest ustawka akurat. To kurwa jest niemożliwe, przepraszam bardzo. To jest już niemożliwe. No zobaczcie to, co on dostaje. A ja co? Za przeproszeniem. Ej, dobra, wiecie co, to już jest przesada akurat. Zobaczcie. M K. A W P. Przesada. Przesada fest. Ej, wiecie co? Ej, to było już akurat mega niemiłe, co on zrobił. Ten bot. Przebrzydły. Dwa eleganciki sobie dajmy, dajmy sobie to, steampunka. A nie jest U S P. To ja go nie widziałam. Dobra, nieważne. Faktycznie widać, że jestem trochę zmęczona. Nie widziałam, a już tak... Już mi się trochę przykro zrobiło, że U S P mi usunęli. Ale dobra, jak, jak nie usunęli, to jest wszystko w porządeczku. Jak nie usunęli, to jest spoko. Jest okej, jest okej. Dobra, dajmy sobie bucika. Ej, to jest straszne, co on nam robi. Jesteśmy w plecy już ponad siedemset złotych. No zobaczcie to, on wszystko kurwa dzisiaj dostaje co najlepsze. Jeszcze mu kosa dajcie, to już w ogóle będzie cyrk. I przesada. Niech nam się chociaż zwróci i będzie okej. Ale tutaj pewnie z-, uspa jakiegoś dostanie zaraz za, za pięć, pięćset złotych. No kurwa no. No. Ale wykrakałam. Ale wykrakałam. Aha. Ej, wiecie co? Nie pasuje mi. Nie pasuje mi ten Isamu. Totalnie gigabuła. Dziadu przebrzydły. Dobra. I dajmy sobie duck case'a na... Nie, nie mogę dać. Nie mogę. Nie mogę dać, tak. A chciałabym sobie tak dać. O Boże, no przysięgam, jeszcze raz mi nie da wygrać. Przysięgam, nie gram, nie nagrywamy więcej odcinków na Isamu, bo to jest bez sensu. Widzicie, co się w ogóle dzieje? Jestem tysiaka na, na minus. Która jest minuta odcinka? Jest szósta minuta odcinka, jestem na minus. On od razu dostaje naklejkę za dwadzieścia trzy złote. No pewnie, że tak. Przesada. Przesada fest, moi drodzy. Co my tu mamy? cztery złote, spoko. cztery złote to cztery złote, ale zaraz Isamu dostanie coś za pięćset.
Dobra, zobaczmy sobie, zobaczmy. No dobra, trzy dyszki, czternaście. Nawet nie ma trzy, trzech dyszek. No dobra, tutaj, dobra. Ale czemu on dostaje za czterdzieści, za siedemnaście? No dobra, dzięki, ale to kosztuje dwadzieścia złotych, no właśnie. Ej, jest lipa straszna dzisiaj z tym botem. Co? Mega mi się to nie podoba, co się dzisiaj dzieje. Jest lipa fest. Może tak case'ik nam odda, bo tutaj to ja naprawdę z gigabuły nic nie widzę. osiemnaście złotych musimy go podgonić, to nie jest jakoś mega dużo, ale tak czy siak, lipa straszna. Dobra, zobaczmy sobie tutaj. No spoko, to akurat, akurat spoko, ale to tylko dwadzieścia dwa złote. I tutaj? Dobra, zgarnęliśmy trzy dyszki na plusik. Już myślałam, że to przegram, tak szczerze. <laughs> Naprawdę myślałam, że to przegramy. Dobra, dajmy sobie może... Nie, nie chcę na, na Jesterku. Na buściku dajmy sobie za, za sto sześćdziesiąt osiem i dajmy sobie może jednego, jednego waporka. Dobra, spróbujmy w ten sposób. Okej, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Może ten gloczek nam jakiś fajny siądzie, albo uspik. Zobaczymy. Dobra, dodajmy sobie bocika i lecimy. Pierwsza skrzynka. Proszę, serio proszę. To jest... Uuu, dobra, dziękuję bardzo. Ale to tak czy siak... Mm, bottle skirt tak, tak średnio, ale dobra, mamy dalej korteksika. Ej, w ogóle wiecie, co się stało? Wbiłam czwarty poziom na Faceicie. Czajcie to? Ja, ja, która męczyła się, żeby wyjść z pierwszego, wbiłam czwarty poziom i to solo, rozumiecie to? Ogólnie to możecie napisać, jakie wy tam macie level na Faceicie, czy w ogóle gracie w C S a, bo, bo wiem, że tutaj niektórzy są, nie grają totalnie w C S a na kompie, a mnie oglądają. <laughs> Nie, czemu? Ale tak jest, więc jak, jak gracie w Faceit, to możecie tam napisać, jaki ma, macie poziom. Albo na premierze, jakie macie punkty. Na premierze to ja mam lipę straszną. Ja mam cztery tysiące punktów na premierze, ale na Faceicie czwarty poziom. Mhm, podoba mi się. Dobra, zobaczmy. Tutaj z Uspika mamy sto sześćdziesiąt złotych. Ej, całkiem spoczko. Tutaj nam spoczko siada. Ale zobaczymy, co nam, co nam da tutaj waporek, bo waporek nam to może wszystko odmienić nagle, bo to jest tylko stówka przewagi. Tutaj są naprawdę fajne i drogie skinki. I co? Tutaj? Dobra, jest na nasze. Spoko, więc znowu mamy... No dobra, mamy ponad sto, sto czterdzieści złotych na plus. Więc wracam do tego tysiaczka. Okej, więc tutaj myślę, że możemy sobie dać tak. Yy, nie, nie chcę. Chociaż... Chociaż to fajnie daje ta skrzynka, wiecie? Ona czasami faktycznie potrafi fajnie dać, bo, bo jak na przykład dołączę sobie do kogoś czasami na bitewkę, faktycznie ona fajnie oddaje. Dajmy sobie tą, yy, tą skrzyneczkę i dajmy sobie może jeszcze tą i... Mm, Dajmy sobie z dwa lovely case'y. Dobra, i mamy dwieście złotych. No akurat tak, tak w porządeczku. Więc zwołamy sobie bota i zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, isamu. I dobra, let's go. Zobaczmy tą pierwszą skrzyneczkę. Ona czasami faktycznie fajnie potrafi sypnąć, ale to... To czasami. Czasami potrafi sypnąć. Tutaj. Ej, no i widzicie. O, wcześniej dropnął sobie takiego drogiego i tak dalej. Tutaj pewnie jest to. Mm, średnio. Mega średnio. Kurczę, ostatnia skrzyneczka, może coś fajnego nam padnie. Ta włópka nie jest chyba za bardzo... Uuu, dobra. Okej, zwróciło się troszeczkę. dwadzieścia cztery złote, ale to dwadzieścia cztery złote. Dobra, zobaczmy sobie dalej jakąś fajną bitewkę. Ja ogólnie bym tak coś strzeliła takiego mega mocnego, wiecie? Tak coś, czego, czego nie otwieramy za często, ale co może być fajne. Gold Fever, okej, i Anarchy Case'ik i Elegancik. Za czterysta osiemdziesiąt trzy złote może to być ciekawa bitewka. To niby tylko trzy skrzynki, ale bitewka może być faktycznie ciekawa, bo to są fajne skinki w tych skrzyneczkach. Więc zdajmy sobie isamu i zobaczymy, co nam tutaj fajnego poleci. Czy nam w ogóle coś fajnego poleci. Mamy pierwszą skrzyneczkę i co mamy? Uuu, co to? O, sto pięćdziesiąt złotych. Dobra, spoczko. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, bo możemy go zaraz przebić. Tutaj, to jest na nasze. Ej, nie na nasze. Pardonsik. O. O, ja myślałam, że to jest tanie. Ten bizon. O kurczę. To poszalałam sobie trochę, co? Ej, przysięgam, myślałam, że to jest na nasze. Ej, no nie może tak to być, że ona się skupi ze wszystkiego, co my mamy. Gdzie to jest? Um, dajmy sobie tych skrzynek za dwieście dziesięć złotych. I, um, dobra. Dajmy tak. Daję ostatnią szansę. Przysięgam, daję ostatnią szansę. Mamy tylko dwieście pięćdziesiąt złotych, kochani, widzicie to? tysiąc dwieście pięćdziesiąt ponad na minus jesteśmy. I to w tak krótkim czasie. Ja nie wiem, ja naprawdę z tym isamu to ja nie potrafię. Nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Tutaj? No nie wiem. Dobra, zobaczmy dalej może. Emeczka, ta emeczka, no tak kurczę średnio po testach. Tutaj. Mm. Aha. Aha. Ej, nie, on... Dobra, ostatnia skrzynka. Przysięgam, jak on dropnie coś fajniejszego. Dobra, to już chyba jest na nasze, tak? Dobra, to jest na nasze. dwieście osiemdziesiąt pięć złotych, siedemdziesiąt pięć złotych na plus. O matko! Masakra. Masakra.
Naprawdę, ja nie wiem czasami, co ja mam z tym zrobić, bo on po prostu sobie dropi tak, jakby chciała, nie mógł. A może zróbmy sobie tak, tak. Dajmy sobie tak, tak i tak. trzysta piętnaście złotych. To są totalnie randomowe skrzynki, wiecie? <laughs> Nie wiem, czy ktoś zauważył, ale totalnie nawet ich nie przeczytałam, co są za skrzynki. <laughs> Nie wiem, zobaczmy taką bitewkę. Może faktycznie trzeba jakieś nowe skrzynki otwierać, coś takiego, wiecie, taki, coś takiego nowego, bo wtedy może mu się nie będzie podobało i po prostu będzie mi oddawał to wszystko. dziewięć złotych. dziewięć złotych? Taki syf? Kurczę. Tu? Uuu, to jest ładne. Dyszka. Spoko, dzięki. Tutaj co mamy dalej? Okej, osiemdziesiąt złotych już mamy na naszym koncie. Tutaj ile to kosztuje? dwadzieścia siedem złotych w porządeczku. Dobra, co my tutaj mamy dalej? To też jest trochę, chyba troszeczkę warte. czterdzieści sześć złotych, spoko. Zobaczmy sobie dalej. Co my tu mamy? Jakiegoś digielka. Mm, za złotówkę, on też ma za, za złotówkę, to nie ma jakiegoś wielkiego płaczu. Kurczę, jakaś fajna wupka nam przeleciała. No niestety ta bitewka nam się nie zwróci, ale chociaż wygraliśmy. Chociaż wygraliśmy. Tutaj nie oddamy mu tego, tego punktu. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tak. Um, M cztery. E, o, to jest ta fajna skrzynka, to jest ta nowa skrzynka. Tą nową można przykręcić. Ta nowa... Ej, pamiętacie, czy ona oddawała, czy nie oddawała? Bo mi się wydaje, że ona chyba oddawała, co? Nie, nie oddawała, nie oddawała. Właściwie nie możemy mówić, czy oddawała, bo nam nie odda. Nie oddawała. To syf straszny jest. Mega syf, mega syf. Yy, dobra, siedemdziesiąt dwa złote, spoczko. Chociaż mamy tyle samo. Tyle samo mamy. Tutaj jest na moje, okej, dziękuję bardzo. Tutaj kolejna skrzyneczka i co? Tutaj też będzie na moje. Dobra, ona faktycznie fajnie oddawała, no. Przypomniało mi się, tylko zaraz isamu pewnie tutaj coś fajnego. I już nie będzie tak kolorowo. Dobra, ja mam dwadzieścia dwa złote. I co? Ostatnia skrzyneczka. O, dobra, wygraliśmy to. pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Spoczko, spoczko. To mi się podoba. To mi się akurat podoba. Tutaj jest mega w porządeczku. E, więc stwórzmy... Z... Ej, poczekajcie. O Jezus, czemu tak zaznaczyłam? Dajmy sobie jeszcze tak. M cztery razy dwa, mm, razy dwa, razy dwa, nie razy trzy. Tak, tak, tak. Ok, trzysta trzydzieści złotych. Prywatna, utwórz i dodajemy isamu i zobaczymy. Zobaczymy, jak to siądzie. Kurde, bo ja naprawdę chciała coś fajnego dzisiaj dropnąć. A tutaj póki co to taka lipa jest. Tutaj my cały czas próbujemy, wiecie, my chcemy wyjść z tego dołka, nie? Ale nie możemy. No cały czas nas pierdala w dół. I, i zobaczymy. Zobaczymy, czy nam to odda, czy nie. Póki co mamy emeczkę. Tutaj kolejną mamy chyba fajną emeczkę. Cenowo. Fajną emeczkę cenowo. Fajna, sto pięćdziesiąt pięć złotych. A isamu dostaje jakieś grosze. Ha! Ha! Tutaj się role chyba troszkę odwróciły, co? Dobra, okej, tutaj mamy kolejnego fajnego skinka za dziewięć dyszek. Patrzcie, patrzcie, już mam prawie pięćset złotych.
O, zobaczcie, kolejny czerwony skinek. Już mamy prawie sześćset złotych. Okej, sześćset czterdzieści złotych na plusik, więc spoczko. Tutaj mi się już podoba, bo naprawdę musimy się odkuć tutaj, moi drodzy, bo my chcemy tutaj coś fajnego wykręcić. Mamy Bravo Case'ik, Lunar Case'ik i polećmy sobie może jeszcze z... Z czym byśmy mogli sobie polecieć? Ile my tu już mamy? trzysta złotych. Dobra, to tak do czterystu sobie dobijmy z, z tak case'ików. Spoko, prywatna, okej, utwórz i zobaczymy. Zobaczymy, bo tutaj może nam coś fajnego poleci. Może, bo nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mm, isamu? No i niech to się kręci, niech to się kręci, zobaczymy. Aha. Aha, dobra, pięć dyszek. Dobra, myślałam, że taki syf jest mega. Chociaż tak czy siak syf jak za takie pieniądze? Ile ten mak kosztuje? czterysta dwa złote. No ładnie. Dobra, mamy tutaj ponad stów, w sensie nie ponad, prawie stówkę przewagi mamy. Więc spoko. Tutaj nas troszeczkę dogoni teraz. Ale mamy ostatnie dwa tak case'y, więc, więc może jakimś cudem się uda to wykręcić, bo faktycznie to będzie fajny, fajny proficik. Bo jak widzicie, tutaj cztery dyszki. Cztery równe dyszki ma do prze... przetyrania. Okej, dobra, mamy to. dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych, moi drodzy, mamy tysiąc pięćset złotych. Więc tutaj mega mi się podoba. I zobaczmy teraz. Może polecimy z czymś fajnym, co? Ile mamy? tysiąc pięćset. Kurde, bo moglibyśmy niby otworzyć jakąś, wiecie, jakąś może... Może jakąś fajną skrzynkę? Gemstone'ika jakiegoś czy coś, jakbyśmy jeszcze troszeczkę dokręcili. Tylko ja nie wiem, czy ja chcę. Ja nie wiem, czy ja chcę, tak szczerze. Nie wiem, czy ja chcę, bo ja się boję, że to przewalimy wszystko. Dobra, zróbmy za trzysta pięćdziesiąt jeszcze jedną tą. Najwyżej potem otworzymy jakąś droższą skrzyneczkę, bo faktycznie kusi. Kusi, kusi ta skrzyneczka. Ale no co, no, ale tak szczerze, no my cały czas kręcimy się wokół tego samego, no jakby spadliśmy praktycznie do zera, wykręciliśmy znowu, u, dobra, Waporek fajnie oddał tutaj. Dzięki wielkie, Waporek, w końcu, w końcu się obudziłeś. Tak cały czas kręcimy się wokół jednego i tego samego, jakby bez sensu totalnie. Bo tutaj, wiecie, co chwilę było zero na plus, zero na plus, zero na plus. Teraz też jesteśmy troszeczkę, tak powiedzmy, że na zero, bo tutaj nic fajnego i ciekawego nie ma. W sensie teraz ładnie oddaję, nie? Na przykład teraz wyciągniemy naprawdę fajną bitewkę, ale tak wcześniej tak, kurczę, średnio. Tak średnio mi się podobało to. Mega średnio. Dobra, ale tutaj mamy też chyba kolejnego fajnego skinka. Dobra, i tutaj mamy naprawdę fajny proficik, bo mamy aż dwa, dobra, stów, tysiaka zrobiliśmy, to spoko jednak, jednak spoko. Ale tak czy siak to nie są jakieś takie, wiecie, mega, mega wow pieniądze, jeżeli chodzi o nasze możliwości, tak, bo to isamu nam nie może po prostu, nie chcę tego dać wszystkiego, co on tam ma. Ametysta możemy wziąć.
Za tysiaka? Bitewka? Spoko. Nie, rob... Nie wiem, czy robiłam jakąś taką drogą bitwę. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, zobaczmy. Tutaj mamy. Dobra. Start. Dobra, i pierwszy waporek. Co nam da waporek? Kurwa. A nie, w sumie nie ma tragedii. Dobra, nie ma tragedii. Jest okej, jest okej. Dobra, ej, jest mega okej. Jest mega spoko. Teraz byle nam coś... Proszę, proszę. Kurwa. Nie mogę. Trzy koła mu oddałam. No nie, już tak dobrze szło. Cholera. Ej, nie odpuszczę. Nie odpuszczę. Będzie nas stać? Nie, nie będzie nas stać na dwa ametysty. Dobra, nie odpuszczę. Musimy robić jeszcze raz taką samą bitwę. Damy jednego... Dobra, daj, dajmy jeszcze jednego waporka. Nie odpuszczę. Muszę, muszę coś fajnego wykręcić. No przysięgam, muszę, bo się uduszę. Mamy totalne zero, ale... Musimy, musimy, moi drodzy, musimy to wykręcić. Kurwa! No nie mogę! Kur, jeszcze neonka sobie wziął. Nie mogę! Co ja robię? Co ja robię, człowieku? Ale jest syf. Ale jest syf straszny. Dwa koła. O Jesus. Ale się narobiło syfu teraz. Ale się narobiło syfu. Dobra. Ostatnia bitewka. Bitwa ostatnia. Ostateczna. Będzie nas stać? Będzie nas stać na takie coś. Dobra. Dwóch prywatna. Ja cię kręcę. Tak czułam. Tak czułam, że to nie odda. Kurczę, czemu ja zawsze z nim muszę wszystko przegrywać? Nie rozumiem tego naprawdę. Proszę, niech tutaj nam kosa poleci. Błagam. Proszę, naprawdę proszę. Będzie mega miło. Please. No to jest chyba kosa, nie? Jest koska, bajonecik jest lorka, no. Daj mi tą kosę, kurwa, daj mi tą kosę, proszę. No weź, daj mi tą kosę. Ile już nakręciłam się tych duck case'ów? Ile można? Dawaj to. Kurwa. trzynaście złotych mamy ostatnie. To nie ma sensu już, kochani. Koniec, przewaliliśmy wszystkie pieniądze dzisiaj. tysiąc pięćset złotych. Ej, wiecie co? Ja się dobrze wycwaniłam. W sensie nie wycwaniłam, po prostu oszukałam swój mózg, bo patrzcie, tutaj mamy od tak, od najdroższych. I zobaczcie tu. Mam meduskę. Moi drodzy, mam meduskę za piętnaście tysięcy czterysta złotych. Nie sprzedam jej póki co. Będziemy ją trzymać na kryzys. Na kryzys, największy kryzys. Żeby była, żeby to przepalić. Naprawdę. I Tu będzie petarda. Ale co, dzisiaj wam dziękuję bardzo za odcinek. Ja lecę sobie ogarniać wszystko, wszystkie moje sprawy. Dziękuję wam za odcinek yy, bardzo. I co, łapka w górę, żeby dostać skinka, ale jakiego skinka wam dzisiaj mogę dać, moi drodzy? Jakiego skinka możemy wam tutaj dzisiaj rzucić, co? Coś fajnego by można było rzucić. Hmm, hmm, hmm. Co by tu można było rzucić? O, tutaj mamy jakąś A W P za osiemnaście złotych. Dobra, niech leci do was. A co trzeba zrobić, żeby ją e, zdobyć? E, proszę mi napisać może w komentarzu, e, ile lat gracie w gry komputerowe. Tak, takiego pytania jeszcze nie było. I polecę do was skinek. Oczywiście pamiętajcie o, jeszcze raz, łapka w górę, subskrypcja, dołączcie na naszego Discorda, żeby wiedzieć o wszystkich wynikach z odcinków, o wszystkich odcinkach, o wszystkich streamkach, dosłownie o wszystkim. Albo po prostu jak wam się nudzi, chcecie sobie z kimś pogadać, albo po prostu popisać. Więc co, jeszcze raz wielkie dzięki za odcinek, trzymajcie się, buziaczki dla was i do zobaczonka jutro. Siema!